Witajcie. Witam Cię z radością, pragnąc zaprosić do no, dobrych myśli. Dzisiaj w tym zaproszeniu do dobrych myśli chcę Cię zaprosić do dobrej spowiedzi. Moi drodzy, właściwie przed momentem skończyłem spowiadać przez godzinę w sobotnie popołudnie. Wiem, że ta forma, która jest u nas w naszej parafii, czyli ta spowiedź w kancelarii, w której teraz właśnie się znajduję, dla wielu spośród Was, może właśnie dla Ciebie, może jest formą trudną, może jednak znacznie łatwiej, w jakiejś większej intymności, nie, nie widząc się tak w cztery oczy w konfesjonale. Dlatego wiem, że może jest to trudne. Wiem, że może myśl o takiej formie spowiedzi wprowadza w tobie pewien dyskomfort. Ale jeśli to tylko możliwe, a jeśli w sercu twoim jest pragnienie spowiedzi, to mocno cię zachęcam i bardzo mocno zapraszam do spowiedzi, bo gdzieś ten dziwny czas, gdzieś te ostatnie miesiące utrudniały nam, utrudniały. Nie było możliwości w taki sposób, do jakiego przywykliśmy, do takiej formy, w jakiej, do jakiej przyzwyczailiśmy się. Ale moi drodzy, och, jak ważne jest to, byśmy nie dawali się grzechowi, bo też do grzechu dość łatwo się czasami przyzwyczaić i spowiedź chroni przed tym. Chroni przed takim jakby przywyknięciem do jakiegoś grzechu. Dlatego jest czymś tak cennym to nasze postanowienie poprawy, które ponawiamy, ponawiamy, ponawiamy i niejednokrotnie znowu upadając, ale właśnie ponawiamy, bo, bo nie chcę przywyknąć do jakiegokolwiek grzechu, bo nie chcę zaakceptować jakiegokolwiek grzechu i, i przed takim przywyknięciem do jakiegoś grzechu. Spowiedź chroni mocno, ale spowiedź też pozwala mi nieustannie widzieć, jak pod tą warstwą grzechu jest wiele dobrych pragnień we mnie, jak bardzo ja chcę inaczej, choć wciąż jako słaby, grzeszny człowiek upadam w grzechu.
Dlatego zapraszam Cię i niesamowicie mocno zachęcam dzisiaj, zrobię takie głębokie przekonanie, takie głębokie pragnienie, by, by zachęcić Cię, zaprosić Cię do sakramentu pokuty i pojednania. Jesteśmy do Waszej dyspozycji tutaj w parafialnej kancelarii pół godziny przed każdą mszą świętą w sobotę od szesnastej do siedemnastej. Jesteśmy jako kapłani do Waszej dyspozycji, choć jeszcze nie w konfesjonale, ale naprawdę, nawet nie wiecie, jak chętnie już bym do tego konfesjonału usiadł. Jak bardzo chciałem już i w takiej formie spowiadać, ale mam świadomość, tak, tak jest bezpieczniej. Pomyśl, jeżeli może gdzieś tam ta myśl o spowiedzi już Ci towarzyszy, to może ta dzisiejsza dobra myśl jakoś Cię jeszcze bardziej do tego zmobilizuje, by spotkać się z Jezusem w sakramencie pokuty i pojednania, by nie odwlekać spowiedzi, by nie odkładać jej. Ale może właśnie dzisiaj, kiedy tego słuchasz, powiedzieć sobie tak, chcę, chcę spotkać się z Panem Jezusem w sakramencie pokuty i pojednania. Dobry jest Pan i chce nieustannie nam, grzesznym, słabym ludziom, którzy upadają, wybaczać nasze grzechy, kiedy tylko my do Niego wracamy. Dobrego, błogosławionego wieczoru Ci życzę, dobrego, Bożego dnia.